Nowy sezon Battle Passa to nie tylko dobra okazja do tego, żeby zarobić żetony, za które dostajecie czołgi specjalne, kredyty, obligacje czy schematy, ale również fajna okazja do tego, żeby wrócić do czołgów, które w przypadku tego sezonu są czołgami bohaterskimi, czy też czołgami, które prowadzą natarcie. Tym razem tymi czołgami jest canopener, czyli brytyjski czołg ciężki, W Z sto jedenaście pięć A, czyli chiński czołg ciężki, no i na koniec M czterdzieści osiem, czyli amerykański Patton. Postanowiłem wszystkie te trzy maszyny wyciągnąć z garażu i pojeździć nimi trochę bitew po to, żeby wam o nich opowiedzieć, doradzić może jakieś wyposażenie i przede wszystkim powiedzieć wam, czy są dobre, jak się spisują w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i zachęcić was nieco do tego, żebyście sami spróbowali nimi pograć. Dzisiaj pokażę wam bitwy z Canopenera, a następne czołgi będą pokazywały się w kolejnych dniach na kanale. Zapraszam. Pierwsza bitwa będzie bitwą na mapie Granica Imperium. Jak widzicie, losowanie na same dziesiąte tiery, co warto zauważyć, nie ma artylerii, więc powinno być całkiem fajnie. Wyposażenie, które mam na tym czołgu, które wam polecam również do tego, żebyście go spróbowali, to jest ulepszone celowanie, wentylacja i turbo. Wentylacja poprawia wszystkie parametry czołgu oczywiście, dodatkowo turbo, które powoduje, że ten czołg staje się chociaż trochę ruchawy, bo ogólnie jest dość taki powolny i ślamazarny. Poza tym jest dość duży, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale on jest po prostu masywny, jest wysoki dosyć, szeroki, długi, sporo miejsca zajmuje ta maszyna. Nawet zobaczcie taki grill, który przecież nie jest małą, małym czołgiem, tutaj dość dużo, dużo mniejszy jest od tego, od tego Canopenera. Więc takie wyposażenie, no i od, dodatkowo to celowanie, które poprawia po prostu celność armaty. Początkowo grałem sobie tutaj z ulepszonym wzmocnieniem, ale po namowach Pioleta, jakby nie patrzeć, czyli Skill Please'a, zmieniłem sobie na celowanie i z tym celowaniem rzeczywiście gra się tym czołgiem lepiej. Mapa dość przewidywalna, dość taka schematyczna, nie można tutaj za dużo wymyślić. Jedziemy sobie na róg, ale widzę już w tym momencie, że jadę tam sam. Być może ten P Z siedem z tyłu będzie mi próbował pomagać, więc nie podjeżdżam agresywnie, nie podjeżdżam wysoko, dlatego że tutaj sam będę miał po prostu duży problem. Ten czołg posiada dwie armaty, jak widzicie, przy czym są to inne dwie armaty niż możemy to, niż widzieliście to pewnie na czołgach radzieckich, czyli tutaj te armaty mają taką funkcję, że, że strzelają sobie, sobie na zmianę, no i możecie oddać specjalną salwę z tych armat, gdzie po prostu ta celność jest dużo słabsza, ale zadajecie strzał, od, oddajecie strzał od razu, nie, nie ma tego jakby skupiania czy przygotowywania salwy, tak jak to było w radzieckich czołgach ciężkich. Podjechaliśmy sobie tutaj blisko po to, żeby, żeby grać na side scrapie. Ten czołg do side scrapa powiedzmy, że się nadaje, nie jest to może rewelacyjny, bo też trzeba z tym uważać, ale jest w stanie na płaskim, na płaskim sobie tutaj poradzić i ten bok wystawić. Podjechał Badger, bardzo trudna maszyna. Tak naprawdę ten Badger będzie tutaj kluczowy, zwróćcie na to uwagę, bo jego tak naprawdę zagranie tutaj spowoduje, że drużyna przeciwna nie będzie, nie będzie zbyt zadowolona. Mogłem oddać strzał wcześniej, mogłem próbować strzelić mu w bok, ale, ale liczyłem na to, że może pokaże dolną płytę i on pokazuje tą dolną płytę. Widzicie, wyjeżdża sobie, pokazuje dolną płytę i, ym, i teraz mogę go obijać. Bardzo duży błąd z jego strony. Nie powinniście w takim wypadku nigdy Badgerem wyjeżdżać pod czołgi, które mogą was przez długi czas obijać po tej dolnej płycie. Jeszcze specjalnie zdejmuję mu gąskę po to, żeby, żeby go unieruchomić. On sobie użył naprawkę, ale za chwilkę po drugim strzale już tej naprawki nie będzie miał i kolega ma bardzo duży problem. Nie róbcie tak. Jeżeli macie uprzywilejowaną pozycję Badgerem, macie schowaną tą dolną płytę, to powinniście w tej pozycji jak najdłużej zostać i z niej próbować robić damage po to, żeby nie zbierać bez sensu. I siódmy postanowił mu pomóc i teraz będę tutaj jego obijał. Zobaczcie, że już tysiąc siedemset odbite. Rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę a propos armaty jeszcze, o której nie powiedziałem, to jest to, że ten czołg no nie ma dużych uszkodzeń na strzał. O, teraz będzie podwójny strzał. dziewięćset siedemdziesiąt jeden. Właśnie w tym momencie, jak powiedziałem, że nie ma dużych uszkodzeń na strzał, to tak ładnie polosowało bardzo, bardzo wysoko, bo to jest raptem czterysta dwadzieścia uszkodzeń na strzał, czyli bez rewelacji, a, to, a ten czas przeładowania jego nie jest aż taki y, szybki, więc ten D P M nie jest wysoki. Znowu będzie podwójne walnięcie, y, tym razem T sześćdziesiąt dwa A dostał za, y, za tam osiemset plus i, y, i jeszcze został do tego podpalony, więc również bardzo fajne trafienie. I zobaczcie, jak ta flanka jest ogarniana tutaj. P Z za mną stoi, grid trochę pomaga, natomiast ja po prostu masakruję drużynę przeciwnika bez najmniejszego problemu. Już prawie pięć tysięcy nastrzelane, za chwilkę skończymy tego Isa, który jest strasznie wściekły na mnie, ale, ale mnie nie przebija. Gdy lepiej przycelował, to pewnie ten pocisk powinien tutaj wejść. Tak więc ten czołg ma swoje plusy, ma tą, ma tą możliwość strzelenia z salwy, co jest bardzo fajne, jeżeli chcemy skończyć przeciwnika, jeżeli ma on na przykład pięćset, sześćset, siedemset H P i chcemy go dobić, to można z, z tego skorzystać i fajnie się to sprawdza. W takim pojedynczym strzelaniu nie jest już aż tak dobry, bo czterysta dwadzieścia uszkodzeń przy jego przeładowaniu to nie jest rewelacja, ale jeśli jesteście w dobrej pozycji, to oczywiście też będziecie sobie ten damage pomału robili. To jest bardzo szybka bitwa, ale chciałem wam pokazać, w jaki sposób tym czołgiem można utrzymać flankę. Oczywiście nie sam utrzymałem tą flankę, były tu inne czołgi, ale kluczowe były te podwójne strzały, kluczowe było zniszczenie tego Badgera i po prostu szybkie wyciśnięcie przeciwników. Podjeżdżam sobie jeszcze do przodu, zobaczyłem, że ten Chieftain jest odwrócony, więc staram się jak najwięcej nastrzelać, jak najwięcej zrobić. Podjeżdżam, atakuję, Chieftain jest w tym momencie odwrócony, więc nie bardzo mogę zaatakować, żeby nie dostawać za chwilkę z dwóch stron, no ale F V jeszcze podjechał mi pomóc, więc za chwilkę uda się tutaj tą stronę pchnąć. Wczoraj zagrałem tym, bitw, tym czołgiem kilkanaście bitew. Muszę powiedzieć, że naprawdę całkiem nieźle się bawiłem, tak jak na początku nie przepadałem za nim, irytowało mnie to działo, no to jak zmieniłem sobie na to celowanie, to ym, od razu ta maszyna stała się dla mnie lepsza. Dodatkowo jeszcze powbijałem trochę modyfikacji polowych, wrzucę wam tutaj screena również z tych modyfikacji polowych.
I to się fajnie sprawdza. Ewentualnie, jeżeli chcielibyście sobie zmienić coś w tym wyposażeniu, to możecie zrezygnować z wentylacji. Być może zamiast wentylacji tutaj to ulepszone wzmocnienie będzie fajniejsze, pomoże wam to dłużej przeżyć, będzie wam dawało więcej H P-ków w jakichś konfrontacjach z innymi czołgami ciężkimi. Natomiast ani z tego turbo, ani z tego celowania bym na waszym miejscu nie rezygnował. Już prawie siedem tysięcy nastrzelane, jeszcze w tym momencie tego Chieftaina pacniemy sobie, za chwilkę dobiję chyba siedemset pięć i będziemy mieli tą bitwę załatwioną. Bardzo, bardzo szybka bitwa, nie, tutaj Stingera zniszczę. Bardzo szybka bitwa, bardzo dynamiczna, ale sporo się w niej działo. Tutaj była naprawdę wymiana, wymiana z twardymi przeciwnikami, ale całkiem nieźle ona poszła. pięć fragów, siedem tysięcy siedemset uszkodzeń, M K wbita na tym czołgu. Wcześniej M-ki nie miałem, więc kolejny czołg z M-ką odhaczony. A teraz pokażę wam kolejną bitwę, w której pokażę wam, jak ten czołg jest mocny, jeżeli jest ustawiony w dobrym miejscu, jak twardy jest jego pancerz i jak dobrze można z niego skorzystać. Ta bitwa będzie troszkę wolniejsza, nie będzie aż tyle akcji, nie będzie się to aż tak szybko działo, więc macie spokojnie czas na to, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zostawić subskrypcję, napisać w komentarzu, czy macie Canopenera, czy lubicie Canopenera, czy może macie jakiś swój zestaw, który wam się sprawdza dobrze i chcielibyście się nim podzielić, albo macie jakieś spostrzeżenia czy uwagi, z których może ja mogę skorzystać, a może inni widzowie. Zapraszam was do, do tych komentarzy i do subowania kanału, bo staram się tego swojego YouTube'a trochę ożywić i naprawdę każda pomoc, poświęcenie tych kilku, kilkunastu sekund nawet na komentarz będzie naprawdę bardzo fajną sprawą, bardzo miłą i z góry dziękuję. Losowanie na dziewiąte tiery. Mamy jedną artylerię, już wam mogę powiedzieć, że no niestety ta artyleria mi tutaj nie będzie dawała za bardzo żyć, ale jedziemy sobie na wschodnią flankę na mapie Redshire i będziemy próbowali grać sobie tutaj od czerwonej linii. Tam jest takie miejsce, na którym ciężko jest opuścić armatę, trzeba uważać, bo można dostawać strzały z tyłu, ale jeżeli dobrze się tam ustawicie, jeżeli drużyna również y, pozwala, pozwala przeciwnikom wjechać, wpuszcza ich trochę, żebyście mogli strzelać, to można tam zrobić bardzo fajny wynik i w tej bitwie y, spróbuję wam to pokazać. Generalnie nie przepadam za tą miejscówką ogólnie, za tą strefą na mapie. Ona moim zdaniem jest dość słaba. Te wyjazdy dla czołgów jeszcze może nie byłyby takie najgorsze, gdyby nie to, że niestety atakując z południowej strony wyjeżdżacie pod te deki, które są ustawione tutaj w sektorze B osiem i po prostu nie możecie za bardzo zaatakować za darmo, nie możecie spróbować wyjechać i postrzelać się z tymi czołgami, bo to was może bardzo dużo kosztować. Pierwszy strzał, tak jak mówię, wyjechałem tutaj. Jedna rzecz, którą mogłem zrobić ewentualnie później, a też nie zrobiłem, to przewrócenie tego drzewa, które tutaj jest, które to prawie uschnięte drzewo. Ono oczywiście nie pomoże wam z kamuflażem w przypadku czołgów, które się blisko znajdują, nie da wam tyle kamuflażu, natomiast jeżeli przewrócicie to drzewo, to już te maszyny, które znajdują się tutaj w tym miejscu, czyli na C siedem, C osiem, one mogą mieć problem z zaświeceniem was i może wam to dać tyle kamuflażu, żeby was nie było widać, jak wyjeżdżacie, i czasem może się to przydać po prostu, żeby się nie świecić. Drużyna przeciwników podjechała dość agresywnie, mamy trzy czołgi tutaj po lewej stronie, trzy czołgi z tyłu, czyli sześć maszyn blisko, pewnie z tyłu jakieś, tak jak mówiłem, T D ki. Ja się tutaj próbuję wychylać i strzelać do tej T dziesięć. Nie jest to najcelniejsza armata, nie jest to jakieś ultra precyzyjne działo, ale strzela się z tego ok. Tak jak mówię, to ulepszone celowanie, ono powoduje, że, yy, że całkiem nieźle te pestki lecą, yy, aczkolwiek no czasem potrafią być irytujące. I widzicie, od jeden strzał do artylerii zebrałem, teraz yy, na szczęście słyszałem, że do mnie strzeli i udało mi się cofnąć na tyle szybko, że tylko ogłuszenie zebrałem, no i czekam po prostu, czekam na to, co się tutaj wydarzy. Nie mam zamiaru wykonywać nerwowych ruchów, szukam sobie przestrzałów takich gdzieś tam przez piksel, przez jakąś szparę w tym sterowcu. Tutaj z prawej strony też udaje się czasem, czasem znaleźć przestrzał, jeżeli tam jakiś czołg podjeżdża, a artyleria czeka trzydzieści sekund, pocisk jest ładowany, klika i to jest jego cały gameplay. Nic więcej, stoi w miejscu, klika co trzydzieści sekund i to wszystko. Jak komuś to sprawia frajdę, jak komuś to sprawia zabawę, nie rozumiem, bez sensu zupełnie. W każdym razie, skupiając się na mojej bitwie, I siódmy nasz zostaje już zezłomowany. Za chwilkę, za chwilkę pewnie go zniszczą, no a ja tutaj sobie robię kolejny strzał. Pomalutku sobie skubię. Tutaj jeszcze będzie moment, że więcej tego, tego postrzelam. Canopener, jeżeli byście chcieli robić, czołg naprawdę bardzo spoko. Myślę, że nawet spokojnie do misji jakichś osobistych może się przydać. Ma twardą wieżę, ma ten podwójny strzał, ma całkiem precyzyjne działo. Mówię, nie idealne, ale, ale całkiem przyzwoite. Jest to naprawdę czołg, który, który warto sobie zrobić i warto go mieć w garażu. Dwa ładne strzały zrobiłem w... Kogo to było? W T dziesięć czy w sto trzynaście? Nie, w tego obiekta siedem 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 dwa. No a tak naprawdę cały czas czekam na to, aż przeciwnicy wyjadą agresywniej. To jest pierwszy z czołgów, które, które, o których nagrywam film, które są w tym momencie w Battle Passie. Przypominam tylko, że te czołgi, czyli canopener W Z sto jedenaście pięć A i Patton dziesiątotierowy M czterdzieści osiem, to są czołgi, które zdobywają więcej punktów za przepustkę bitewną. No i zobaczcie, i teraz zrobimy sobie podwójny strzał. Wyjechał sobie A M X, no ale teraz tak fajnie nie pulsowało, bo niedużo ponad siedemset uszkodzeń, ale tego A M X-a kropnąłem i zebrał dość mocno. Zostałem sam w tym momencie. Przegapiliśmy w ogóle moment, kiedy nasza drużyna się poskładała. Zostałem sam, no i teraz będę przede wszystkim próbował tutaj zadawać pojedyncze pojedynczym czołgom uszkodzenia i wyciągać ich pod tego Fosza sto pięćdziesiąt pięć i Grilla, który jest z tyłu. Generalnie w takiej sytuacji nadal macie bardzo mocną, bardzo mocną pozycję, dlatego że oni i tak nie są w stanie do was przyjechać. Jeżeli macie dwa czołgi, niszczyciele czołgów z tyłu, tak jak tutaj widzicie, no to każda próba przejechania na moją stronę yy, będzie dla nich po prostu śmiercią, więc oni tutaj nie są w stanie nic zrobić. A M X się o tym przekonał, T dziesięć się cofa, sto trzynaście jeszcze tam stoi i tam jeszcze Mauschen był, więc trzy pojazdy y, uwięzione i one tutaj nic nie zrobią, a Arta cały czas swoje klepie. Ja tak naprawdę y, tylko chyba od K dziewięćdziesiąt jeden zebrałem strzał od czołgu, a reszta wszystko to mnie artyleria obiła. No i niestety, yy, niestety muszę przyznać, że do tego artyleria akurat w grze jest potrzebna. Wiem, że trochę ponarzekałem na artylerię, trochę yy, zdenerwowałem się na tą artylerię. Słusznie, bo to jest irytujące, ale z drugiej strony, gdyby nie taka klasa, no to taki czołg ustawiony w takiej pozycji miałbym pewnie full H P albo tylko ten jeden strzał od K dziewięćdziesiąt jeden zebrał, a tak to zostałem trochę pobity. No szkoda, że artyleria też jest irytująca i nie zawsze wyjmuje tylko tego typu czołgi, które są w O P pozycji. Jak widzicie, nasza drużyna zajęła sobie, można powiedzieć, większość mapy. Środek mamy opanowany, który jest kluczowy moim zdaniem na tej mapie. Ta, ta miejscówka, gdzie ja jestem, ona jest istotna, ale środek moim zdaniem jest ważniejszy i to środek bardzo często decyduje o tym, czy wygrywa się bitwy, czy bitwy się na tej mapie przegrywa. No i widzicie, wszystkie czołgi, czyli Mauschen, T dziesięć i sto trzynaście cofnęły się stąd zupełnie. Odpuściły tą stronę i muszę powiedzieć, że to bardzo słusznie, yy, bardzo słusznie zrobili. Ja jestem na pozycji, z której mnie nie są w stanie wyjąć yy, i na pozycji, na którą nie są w stanie dojechać przez to, że te T D ki stały z tyłu, więc co mogą zrobić? Ewentualnie się wycofać i spróbować szczęścia gdzieś indziej, więc ja będę podjeżdżał i próbował tutaj sobie skrócić. Przewinę ten kawałek, bo tutaj nic ciekawego się nie wydarzy. No i jesteśmy już na górce, która znajduje się na środku. Tak jak widzicie, drużyna przeciwna dość mocno tutaj skupiona w jednym miejscu w okolicy A trzy, A cztery, w tych krzakach takich w dołku i stamtąd będą się próbowali bronić, a my będziemy próbowali ich stąd wyciągać. trzy tysiące siedemset uszkodzeń, tysiąc trzysta spota. Już jest to całkiem przyzwoita bitwa, a jeszcze z tego co pamiętam, coś tam uda się postrzelać. Redshire ogólnie jest mapą, którą bardzo lubię i jest to jedna z lepszych map moim zdaniem, jeżeli chodzi o tą grę. Mapa, na której można dużo zrobić, na której każdy właściwie rodzaj pojazdu ma coś do zrobienia, i czołgi lekkie, i medy, i niszczyciele czołgów, i czołgi ciężkie. Każdy ma swoją jakąś miejscówkę, każdy ma jakieś swoje zadanie, a do tego jest to mapa, na której możecie krążyć, zmieniać flanki, próbować podjazdu z drugiej strony. Mapa, na której różne regiony tej mapy sobie pomagają i sobie są w stanie razem świecić, jedni świecić dla drugich i sobie jakoś tak współgrać. Naprawdę świetna mapa.
No mogliby troszkę, tak jak mówię, tylko ten sterowiec przerobić, który jest taki na uboczu i tak, no i tak za bardzo staram się tam nie jeździć, bo nie przepadam za bardzo za tą miejscówką, no ale czasem i tam trzeba pojechać. K dziewięć jeden, jak widzicie, zadał mi tutaj uszkodzenia gdzieś tam zza tego kamienia. Znowu do mnie strzelił, teraz mam troszkę farta, bo gdyby mniej szczęścia było albo miałbym trochę gorszy pancerz, to pewnie już by mnie w tej bitwie nie było. Dlatego się cofnę tak, żeby schować sobie do, dolną płytę, schować sobie kadłub i zostawić tylko wieżę. No i też trochę cofnę się dlatego, że dzięki temu wyjadę z jego zasięgu spotowania i mam nadzieję, że nie będę się przez to świecił, więc robię sobie tam blindy, próbuję go znaleźć jakoś, wiem, że ten czołg ma dość mało punktów wytrzymałości, więc może uda się go zdjąć na strzał. No a teraz Foch go atakuje. No i K dziewięć jeden jest schowany za kamieniami, więc muszę wyjechać wyżej, ale tutaj już raczej bez, bez martwienia się o to, że gdzieś on mnie zaświeci. No muszę uważać oczywiście, oczywiście, żeby mnie czołgi z lewej strony nie zaświeciły, ale ten K dziewięć jeden P T pewnie mnie nie zaświeci. Tu będzie w ogóle ciekawy strzał. Nie, to jeszcze nie ten. Gdzieś go tam w jarzmo trafię od góry i uda się go za chwilkę przebić chyba tym strzałem. Tak szukałem jakiegoś takiego zielonego punktu na tym, na tej jego nadbudówce. Ostatecznie po prostu pacnąłem i liczyłem na to, że R N G dobrze poniesie pocisk i okazało się, że dobrze poniósł, bo czasem i tak się zdarza, że R N G trochę pomoże. Blindy teraz w bardzo oczywiste miejsca. Przy okazji oczywiście sprawdzam, czy się świeca, czyli wyjeżdżam, oddaję strzał i od razu się cofam. Jeżeli mam żarówkę, to wiem, że gdzieś tutaj czołg stoi w krzakach i, i mnie spotuje. O, tak jak teraz w tym momencie, to znaczy, że gdzieś ten czołg jest tutaj w krzakach ustawiony blisko i takie blindowanie może po prostu przynieść skutek w zniszczeniu albo przynajmniej w zadaniu uszkodzeń, ale do tego się oczywiście dowiemy po, po bitwie, bo nie będziemy tego wiedzieli w trakcie bitwy. Pięć czołgów cały czas, dziewięć do sześciu. Tutaj była taka sytuacja, że ta bitwa była w miarę wyrównana w pewnym momencie i nie było wiadomo, czy my będziemy w stanie tą, tą bitwę wygrać, bo ta nasza zachodnia flanka, czyli ta flanka, gdzie jest zamek, nie była może jakoś szczególnie mocna i gdyby tam przeciwnicy byli w stanie wykończyć te nasze czołgi i przepchnąć ją, to, to może byliby w stanie tą bitwę wygrać, no ale teraz już są zamknięci i tak naprawdę to jest tylko kwestia czasu, kiedy uda się ich spacyfikować. Foch sto pięćdziesiąt pięć świecił się, widziałem, że się troszkę bokiem odwrócił, dałem pestkę, udało się, przebity. Ta siedemset pięć, z tego co pamiętam, chyba będzie, będzie do strzelenia dla mnie. Na razie patrzyłem tylko Szarfutura, ale właśnie skapnąłem się, że siedemset pięć gdzieś tam, gdzieś tam sobie majaczy w oddali i, yy, i czekam, aż zostanie zaspotowana przez E siedemdziesiąt siedem. Zawsze warto sprawdzić takie miejscówki, bo wbrew pozorom może się zdarzyć, że, że po prostu będziecie mieli przestrzał, tak jak ja mam tutaj, gdzieś przez jakieś krzaki czy przez coś. No ale niestety bok wieży mi wystawał ponad górkę, później spra-, sprawdzałem to na, na Battle Hitsach, czy nawet będzie, a, będzie nawet chyba pokazane, tak? Jak tutaj Strif do mnie strzelił, widzicie, Był dobrze ustawiony, zobaczył bok mojej wieży. Jak był przód wieży, to nie byłem w stanie przebijać, no ale niestety w bok wieży zebrałem i bitwa się dla mnie w tym momencie kończy. Tak czy inaczej, cztery i pół tysiąca, tam jeszcze coś było na ślepo, zobaczycie to w tym momencie w, bitwa, w wynikach końcowych, podsumowaniu bitwy. Tak jak powiedziałem, bardzo spoko czołg, moim zdaniem warto zrobić. Jeżeli go macie w garażu, to wrzućcie sobie taki zestaw, jak ja tutaj pokazałem, i spróbujcie sobie nim pograć. Myślę, że wam się spodoba. Jeżeli pierwsza, druga, trzecia bitwa wam nie siądzie, dajcie mu trochę więcej czasu, bo to też jest taki specyficzny czołg, do którego trochę się trzeba przyzwyczaić. Trzeba, trzeba wziąć pod uwagę to, jak, jak te pociski latają, że on jest dość duży, że jest powolny, że wymaga trochę czasu, że nie zawsze uda się przeskoczyć na przykład między osłonami w odpowiednim czasie, więc nie zawsze warto ryzykować. W każdym razie ode mnie ten czołg dostaje okejkę, nieźle się bawiłem i wam również polecam zabawę. Tyle w tym odcinku. Tak jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz, pomóżcie w ożywieniu troszkę tego kanału i widzimy się w kolejnych odcinkach, gdzie będzie opisany W Z sto jedenaście pięć A i M czterdzieści osiem Patton. Trzymajcie się, cześć!